Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily360 i dzisiaj będziemy troszkę rozmawiać o opiniach. Pochwalę się Wam czymś, bo jestem w momencie, w którym dobijamy do 200 subskrypcji, a ja już mam pierwszych hejterów i to mnie niezmiernie cieszy, bo hejt to jest takie zjawisko, które samo w sobie oczywiście jest negatywne, ale w momencie, w którym ludzie Cię hejtują, to w pewien sposób znaczy, że idziesz w dobrą stronę, bo jeśli jesteś gdzieś tam wysoko, jeśli aspirujesz do czegoś, no to wybijasz się spośród tłumu i wśród tego tłumu znajdą się osoby, dla których jest to niewygodne, bo one w głębi duszy też chciałyby być kimś, ale są zacięci, więc jedyne co im pozostaje to po prostu pisanie jakichś kiepskich komentarzy. Jeden gość napisał mi, że przykro mu, że jestem zjebem, a drugi mi napisał, żebym skończył pierdolić. No to do jednego i drugiego mam wiadomość, pierdolcie się, frajerzy, i jedyne co Wam pozostaje to właśnie pisać tego typu komentarze. Czekam na więcej tego typu komentarzy, bo YouTube ma taką wspaniałą funkcję, że w momencie, kiedy dostaniesz jakiś negatywny komentarz, który zawiera wulgaryzmy, możesz, po pierwsze musisz go zaakceptować, żeby on w ogóle był widoczny, więc wasze wypociny są na nic, ale po drugie jest taka zajebista funkcja, że możesz kliknąć i jednym kliknięciem skasować ten komentarz i zablokować gościa, że nie będzie ci już mógł pisać żadnych komentarzy, <laughs> więc dzięki takim komentarzom ułatwiam sobie robotę i odsiewam już ten syf cały, po prostu będę go miał mniej wśród moich widzów. I teraz tak, jeżeli chodzi o hejt, bo wiele ludzi, wiele osób boi się tego hejtu, boi się tego, że w momencie, kiedy zaczną coś tworzyć, zaczną coś robić, zaczną gdzieś tam wychodzić przed szereg, dzielić się czymś, nagrywać się w internecie i tak dalej, to że ten hejt się pojawi. Więc po pierwsze uspokajam, jeżeli pojawi się hejt, to może jeszcze po pierwsze, on się na pewno pojawi, prędzej czy później na pewno się pojawi. I nawet jeżeli będziesz starać się robić wszystko idealnie, to trafi się po prostu jakiś buc, który ci po prostu napisze coś z dupy, całkowicie z dupy, typu jesteś frajerem, pierdol się, umrzyj, cokolwiek, nie? To są ludzie upośledzeni, to nie ma czym się przejmować. Ale po prostu te komentarze się prędzej czy później wydarzą, więc nie musisz się tego bać, bo to nie jest sytuacja, która może się wydarzyć lub może się nie wydarzyć, tylko ona się zdarzy na pewno. Możesz to przyjąć po prostu jako podatek od robienia czegoś więcej i tyle. To się po prostu pojawi, nie ma co się tym przejmować, bo to po prostu nie niesie za sobą żadnej informacji poza tym, że nadawca jest zjebany. Więc to tyle. I czym się różni hejt od negatywnej opinii? Bo wiele osób boi się właśnie negatywnych opinii i kojarzą to z hejtem. Zobacz, hejt, czyli takie słowa, które przytoczyłem, One nie znaczą nic, one informują właśnie tylko o nadawcy, że jest taki, jaki jest, więc tym się w ogóle nie trzeba przejmować. Ale zobacz, że negatywna opinia, konstruktywna negatywna opinia może być pomocna. W momencie, w którym jestem w tym miejscu, w tej działalności, czyli to jest dopiero początek, no to negatywna opinia, którą napisałby mi mój odbiorca, któremu nie podoba się na przykład dzisiejszy film, czy nie podoba mu się jakiś inny film, może mi napisać negatywną opinię, w której wypunktuje, że słuchaj, nie podoba mi się, jak robisz to i to, nie podoba mi się to, co powiedziałeś. To niesie za sobą informację. Dzięki tej informacji mogę się usprawnić, być lepszym i nagrywać kolejne filmy lepiej, czyli w pewien sposób zareagować na to, co się nie podoba moim odbiorcom, bo jeżeli jedna osoba tak napisze, to znaczy, że myśli tak 100 czy 200 osób, po prostu mało kto pisze takie rzeczy, więc jeżeli ktoś ci tak napisał, to ważne jest to, bo nie każdy ma po prostu odwagę to napisać, nie każdy chce i tak dalej. Niektórzy się boją, bo myślą, że to kogoś obraża, zależy jak do tego podejdziesz. Więc jeżeli ktoś ci to napisał i zareagujesz, no to jesteś lepszy i już zyskujesz część sympatię części ludzi, którzy pomyśleli to samo, ale nie napisali. Więc reagujesz, starasz się być lepszym, usprawniasz swoje działanie i po prostu poszerza się Twoje grono odbiorców. W momencie, kiedy trafi się hejt, no to nie niesie on za sobą żadnej informacji, jak już powiedziałem, można w ogóle tym się nie przejmować. Czyli z perspektywy odbiorcy, jeśli coś Ci się nie podoba i chciałbyś napisać coś, co usprawni po prostu moją działalność czy kogokolwiek innego, to warto to napisać, ale z taką serdecznością, że słuchaj, mógłbyś to i to robić lepiej, nie? Wtedy ta osoba może po prostu wyciągnąć tę informację i usprawnić swoje działanie. W momencie, kiedy boimy się tych negatywnych opinii, to odbieramy sobie możliwość rozwoju. No bo rozwój polega na tym, że popełniamy jakieś błędy i wyciągamy wnioski, wdrażamy nowe rozwiązania, wdrażamy usprawnienia i dzięki temu jesteśmy lepsi. Więc nie bój się negatywnych opinii, nie bój się też hejtu, bo hejt oznacza, że idziesz w dobrą stronę, bo denerwujesz po prostu ludzi. Niektórzy ludzie nie lubią słuchać, zobacz, jakie ja robię treści. Niektórzy ludzie nie lubią słuchać tego, co ja mówię, bo nie lubią słuchać takich treści, bo nie chcą słyszeć, że wszystko jest w ich rękach, że są metody na to, żeby być lepszym, żeby być bardziej produktywnym, żeby być bardziej skutecznym, że można wszystko osiągnąć, tylko trzeba ciężkiej pracy, że nie ma magicznych sposobów i tak dalej. Nie lubią takich rzeczy słuchać. Wolą zrzucić swoje niepowodzenia na zły świat, na zły los, na konkurencję, na tych wszystkich złych ludzi, bo wtedy oni dalej są w porządku. To wszyscy inni są źli. Rozumiesz? Czyli w momencie, kiedy ja Ci mówię, że wszystko jest możliwe, że możesz ciężko pracować i osiągnąć to, co chcesz, tylko potrzebujesz po prostu się skupić, potrzebujesz działać, potrzebujesz celować, mierzyć wysoko, skupić się na codziennych działaniach, odrzucić patrzenie na wynik, skupić się na procesie, wyszukiwać kolejne najlepsze metody, które najbardziej Ci pasują, testować, usprawniać się, cały czas się rozwijać, i możesz osiągnąć sukces, to w momencie, kiedy uwierzysz w te słowa i zaczniesz to robić, no to są dwie opcje. Albo ci się uda i to znaczy, że dajesz z siebie wszystko, albo ci się nie uda. I teraz, jeśli ci się nie udało, a wierzysz w to, że możesz wszystko, to znaczy, że za mało się postarałeś, nie? Czyli dalej to jest twoja odpowiedzialność. Ale jeśli ci się nie uda, a ciebie wkurzają takie słowa, to znaczy, że co? Że wszyscy inni są źli, cały świat się sprzysiągł przeciwko tobie i wiesz, niektórzy mieli łatwiej, inni coś tam, a ty nie osiągnąłeś sukcesu, wiesz, to nie dlatego, że nie chciałeś, nie dlatego, że się nie starałeś, rozumiesz, tylko po prostu tak się złożyło, czyli ty jesteś dalej spoko, cały świat jest zły. Więc jeżeli ktoś ci mówi, że wszystko zależy od ciebie, no to naturalne jest, że niektórych ludzi to denerwuje. Łatwiej jest napisać komuś, jesteś zjebany i przełączyć, niż po prostu zastanowić się, cholera, jestem tu, gdzie jestem, to może zrobię coś, żebym był lepszy, nie? Niektórych ludzi po prostu to będzie denerwowało, będą to odrzucać z miejsca, to będzie generowało w nich ogromną frustrację, bo oni nie chcą dopuścić tego do swojego światopoglądu, nie? Oni po prostu tak głęboko w to nie wierzą, no że będą hejtować, nawet nie pisać coś negatywnego, tylko hejtować. Dosłownie, nie? I co jeszcze chciałem powiedzieć? Miałem taką jedną myśl jeszcze. No nic, zakończymy. Jak mi się przypomni, to po prostu dogram to w następnym odcinku. W każdym razie działajcie, nie przejmujcie się żadnymi opiniami, bo to jest część procesu, a jeżeli jesteś odbiorcą, to nie hejtuj, bo jeżeli ktoś ma mocne poczucie własnej wartości, to i tak ma twój hejt w dupie, on się na nic nie przyda, a jeżeli chcesz pomóc w jakikolwiek sposób, to zamiast hejtu po prostu napisz coś negatywnego, ale konstruktywnego. Dzięki temu ten odbiorca, ta osoba może się ulepszyć. A co najlepsze w ogóle, jeżeli hejtujesz, to ty poświęcasz właśnie swój czas na pisanie komentarza i robienia mi zasięgów, który mógłbyś poświęcić na coś, co lubisz. Skoro tego nie lubisz, to wyłącz to, przełącz i tyle, nie? Po co piszesz hejt? To ty inwestujesz swój czas, to ty go właśnie tracisz, a nie ja. Więc to jest w ogóle bomba. Dobra, kończymy na dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym materiale Codziennie Lepszy 360, a tobie, jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz, negatywny czy pozytywny, nieważne, napisz tak jak czujesz i subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Trzymaj się, hej!